Witam widzowie, dawno mnie tutaj nie było i być może większość z Was wie, utworzyłem drugi kanał o nazwie Futbol na 100. Tłumaczyłem na ostatnim filmie tutaj i na pierwszym filmie na kanale Futbol na 100, dlaczego to zrobiłem. Jeszcze raz to przypomnę. Kanał sportowy utworzył sobie taki projekt jak Moc Futbolu, gdzie mój kanał tutaj nazywał się Moc Futbolu, przez co ten kanał trochę upadł przez algorytm, bo jak ktoś wpisywał Moc Futbolu na YouTubie, no to wiadomo, pierwszy ukazywał się kanał sportowy, bo ma on więcej subskrybentów, więcej wyświetleń ma ich ten projekt, więc mój poszedł tak jakby trochę w zapomnienie przez algorytm i dlatego też utworzyłem ten drugi kanał Futbol na 100. Na początku szło dobrze, teraz jak zacząłem dodawać codziennie te filmy po dłuższej przerwie, no to ledwo tutaj chodzi 100 wyświetleń i mimo wszystko na tym poprzednim kanale te wyświetlenia były większe. I właśnie mam pytanie do Was, bo już zastanawiam się nad tym od kilku dni, czy nie zmienić po prostu na tym kanale, gdzie tutaj miał być Pan Motoryczny, zmienić nazwę po prostu na Futbol na 100 i publikować na tym kanale, czy publikować na tym nowym kanale, gdzie on też jakby już chyba poszedł w zapomnienie algorytma YouTube'a, więc po prostu dajcie znać w komentarzu, bo teraz jak mówię, będę dużo publikował. Wracamy na tą dobrą ścieżkę codziennego trenowania, wrzucania filmów i tak dalej. Myślę, że wrzucałbym 2-3 filmy z lepszą regularnością, także napiszcie po prostu w komentarzu, co uważacie, czy lepiej wrzucać na ten stary kanał ze zmienioną nazwą, czy na ten nowy kanał, bo też mi zależy właśnie na waszym feedbacku, także zapraszam do komentowania lub też do napisania do mnie na Instagramie, także dzięki wielkie za wsparcie z góry i czekam na wasze wiadomości. Pozdro.